Jak znaleźć faceta? A może jak znaleźć mężczyznę? Ile razy zadawałaś sobie takie pytania? Dlaczego ciągle jestem sama? Gdzie się podzieli fajni faceci? Gdzie mogę znaleźć kogoś wartościowego? Jak go sobą zainteresować? Czy ze mną jest coś nie tak? Jeśli jesteś jak większość kobiet, które chciałoby stworzyć związek, pewnie jesteś zmęczona próbami szukania swojego mężczyzny, zmęczona pojawianiem się i znikaniem na portalach randkowych, zmęczona nieudanymi randkami, zmęczona czytaniem poradników, zmęczona słuchaniem licznych rad od znajomych, a może nawet zmęczona szukaniem pomocy u terapeutów czy i otrzymywaniem małych lub żadnych rezultatów. Fakt, że jesteś zmęczona, mówi mi, że masz gotowość, by wyjść z błędnego koła i przejęcia władzy nad swoim życiem w celu stworzenia związku, który jest wspaniały, spełniający, taki, o jakim zawsze marzyłaś. Moc tworzenia i kreowania przebiegiem twojego związku jest w twoich rękach, tylko przez to, że jesteś kobietą. Dlaczego tylko niektóre kobiety mają przy sobie cudownego mężczyznę oraz są szczęśliwym, spełnionym związku? Witaj, nazywam się Grzegorz Kordek, jestem ekspertem w zakresie psychologii płci i psychologii związku. Ponad dziesięć lat temu poznałem sekret zrozumienia kobiet i od tego czasu wszystko się zmieniło. Nie wiem, czy potrafisz sobie wyobrazić kobietę, która jest w związku z mężczyzną, który kocha ją czystą miłością, dba o nią, troszczy się, rozumie, zawsze jest, gdy ona tego potrzebuje, ma dla niej czas i jest dla niego najważniejsza. Ona natomiast przy nim czuje się wyjątkowo, czuje się kobieco, bezgranicznie mu ufa, ma przestrzeń do tego, by pozwolić sobie na to, by czegoś nie potrafić, by mówić o swoich emocjach i czuje się przy nim bezpieczna. Kobietę, która jest szczęśliwa i spełniona. Prawda, że to miła perspektywa? Jeśli masz dość marnowania czasu na nieudane randki i facetów, którzy nie prognozują, jeśli czujesz bezradność, bezsilność i tracisz nadzieję, że jeszcze się zakochasz, jeśli chcesz przyciągnąć mężczyznę, któremu będziesz mogła zaufać, jeśli chcesz się zakochać wzajemnością, jeśli chcesz stworzyć związek, w którym będziesz mogła poczuć się bezpieczna, kobieca i kochana, jeśli chcesz wieczorem po pracy wtulić się w męskie ramię i usłyszeć kocham cię, dobrze, że cię mam. Jeśli chcesz czuć, że jesteś dla twojego mężczyzny najważniejsza na świecie, to jesteś we właściwym miejscu. Zapraszam cię na szkolenie Jak znaleźć faceta, podczas którego dowiesz się, dlaczego na pozór skuteczne sposoby, których próbowałaś, okazywały się zawodne. Gdzie ci wszyscy porządni mężczyźni? Dlaczego on nie dzwoni, mimo że wydawało się, że naprawdę jest zaangażowany? Co zrobić, żeby mężczyzna chciał związać się z tobą na stałe?
Dowiedz się, dlaczego facet, który ci się podoba, nagle przestał się z tobą interesować. Odkryj, z jakiego powodu boi się stałego związku, co trzeba zrobić, żeby zmienić jego nastawienie. Nauczysz się, jak stworzyć niepodlegające negocjacjom standardy zachowania swojego mężczyzny, by stać się kobietą o magnetycznej osobowości, która żyje pełnią życia w trwałym związku z ukochanym. Jak podnieść swoją atrakcyjność? Więcej na stronie znajdź faceta kropka p l. Zapraszam.